Looks like you got my invitation. Just you and me.
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku poznacie historię jednego z najgroźniejszych wrogów Batmana i chodzi mi to oczywiście o Deathstroke'a. A więc witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym już drugim odcinku z serii Wieści z Gotham. I właśnie w dzisiejszym odcinku omówimy sobie tą postać. Także zapraszam do oglądania. Deathstroke, czy inaczej Slade Wilson, swój debiut miał w drugim numerze komiksu The New Titans w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Stworzony przez Marva Wolfmana i George'a Pereza nasz wojownik na początku nazywał się Deathstroke the Terminator. No ale z racji tego, że w tym czasie ogromną popularność zyskał film Terminator, twórcy zmienili nazwę na po prostu Deathstroke. Już od najmłodszych lat marzeniem Slade'a było dołączenie do wojska i już w wieku szesnastu lat dołączył do armii, kłamiąc na temat swojego wieku. W wojsku poznał on kapitan Adeline Klein, która była pod wrażeniem umiejętności młodego żołnierza i wypromowała go na podpułkownika. A w dodatku między naszą dwójką coś zaiskrzyło i już sześć miesięcy później wzięli ślub. Slade został ubrany do tajnego amerykańskiego projektu, który miał na celu stworzenie żołnierza idealnego. Substancja, która została wstrzyknięta do jego ciała podczas tego eksperymentu, polepszyła jego zdolności fizyczne, jak i psychiczne. No jednak nie obyło się bez żadnych skutków ubocznych. Slade po eksperymencie stał się agresywny i nie panował zbytnio nad sobą, dlatego lekarze musieli podawać mu środki uspokajające. Warto też wspomnieć o tym, że Slade przez pewien okres walczył w Wietnamie, gdzie poznał Williama Wintergreena. Ów William pewnego razu podczas wykonywania jednej ze swoich misji dostał się w niewolę, a Slade pomimo zakazów ze strony przełożonych ruszył mu na ratunek. I właśnie w ten sposób Deathstroke został wydalony z wojska za nieposłuszeństwo wobec swoich przełożonych. A po wydaleniu z wojska Slade Wilson stwierdził, że zostanie najemnikiem i przybrał pseudonim Deathstroke. Pierwszym zleceniem Deathstroke'a jest zlecenie od organizacji Hive. Zlecenie polega na zabiciu młodych tytanów. Deathstroke jednak odmawia wykonania zlecenia, ponieważ wspomniana wcześniej organizacja Hive nie chce zapłacić mu z góry. Chętnym na zlecenie organizacji Hive okazuje się jednak syn Slade'a, czyli Grant, któremu organizacja wstrzyknęła serum, które miało dać mu nadludzką siłę i moc. Czyli jak widzimy podobny scenariusz do ojca Granta. Grant po przyjęciu serum przybiera imię Ravager i wyrusza na walkę z tytanami, z którymi niestety przegrywa, a w ostatniej chwili ratuje go ojciec, czyli oczywiście Deathstroke. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że Ravager nie wiedział, że Deathstroke to jego ojciec, a dowiedział się tego po walce z tytanami.
Po walce z Tytanami okazuje się także, że serum, które Hive podało Ravagerowi, okazało się śmiertelne. I to właśnie serum było powodem śmierci Ravagera. O śmierć syna Deathstroke obwiniał młodych Tytanów, choć tak naprawdę powinien tutaj obwiniać organizację Hive, która wszystko to zaplanowała od samego początku, po to, aby Deathstroke znienawidził młodych Tytanów i stał się ich wiecznym wrogiem. I cały ten właśnie plan w pełni się powiódł. No i tak właśnie oto Deathstroke stał się jednym z głównych wrogów Teen Titans. Nie zapomnijmy także o drugim synie Deathstroke'a, czyli Josephie. Pewnego razu został on porwany, aby szantażować nim jego ojca, czyli Deathstroke'a. Niestety podczas tego zdarzenia porywacz Josepha poderżnął mu gardło, przez co Joseph stał się niemową. Kiedy żona Slade'a zobaczyła swojego syna w takim stanie, w euforii strzeliła z pistoletu w kierunku swojego męża, trafiając go w oko. Dlatego zawsze Slade ma zakryte jedno postrzelone oko. Po tej sytuacji Adeline zabrała ze sobą synów z domu i zostawiła swojego męża. Sam Joseph przez pewien okres pod pseudonimem Jericho należał do ekipy Teen Titans, a jego moc polegała na tym, że potrafił kontrolować inne osoby poprzez nawiązanie z nimi kontaktu wzrokowego. Niestety wśród młodych tytanów długo nie zawitał, ponieważ jego ojciec go zabił. Dlatego jak widzimy, Deathstroke mógł posunąć się nawet do tego, żeby zabić swojego własnego syna. Slade oprócz synów miał także córkę Ross Wilson, która w późniejszym czasie przejęła przydomek po swoim przyrodnim bracie, czyli Ravager, i zajęła się profesją ojca. Mimo tego, że Batman jak i Deathstroke są do siebie wzajemnie nastawieni raczej negatywnie, to jednak Deathstroke bardziej na pieńku miał z Robinem czy późniejszym Nightwingiem, bo to właśnie z nim toczył jeden z większych konfliktów wśród superbohaterów. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o Deathstroke'a. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek się oczywiście spodobał. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku i oczywiście standardowo niech moc będzie z wami. Czołem!